Do Ciebie, który witasz grudzień. Panie, dziękuję Ci za ten dzień, za ten miesiąc i za Twoją nieustanną miłość. Wiara przynosi nadzieję, nadzieja rodzi pokój, a pokój prowadzi nas do Ciebie. Z Tobą niczego mi nie brakuje. Przyjacielu, razem przeszliśmy przez góry i doliny, doświadczyliśmy błogosławieństw, a niektóre rzeczy nam umknęły, lecz Pan zawsze był z nami, czuwał nad naszymi rodzinami, kierował naszymi krokami i napełniał nasze serca swoim pokojem. Grudzień należy do Niego, kształtowany jest Jego ręką. Kiedy nowy miesiąc budzi w tobie lęk, kiedy zmartwienia próbują odebrać ci radość, kiedy droga przed tobą wydaje się niejasna, wybierz tę jedną prawdę. Jego czas jest doskonały, a jego miłość pewna. On otwiera przed tobą nowe drzwi. Napisz amen i przekaż tą modlitwę dalej, a zobaczysz, jak ona zadziała w twoim życiu. W tym grudniu, dokąd twoim zdaniem on cię prowadzi? Przejdź przez link w moim profilu i znajdźmy razem kierunek w Bożym Słowie.